Siema, z tej strony Walery, a dzisiaj będziemy sobie składali puzzle, czyli naszego B C M-a w wersji jedenaście i pół cala. Po czyszczeniu, na ostatnim filmie pokazywałem wymianę gazringów, pierścieni gazowych w zamku. Tą część już mamy kompletną, będziemy składali sobie pozostałe elementy. Co na niego założyłem, w jaki sposób, co nam to dało i tyle. Dobra, mamy sobie lower receiver i będziemy zakładali poszczególne elementy. Z racji tego, że ten e, karabinek e, był sprzedawany jako pistolet, nie miał kolby, no to musiałem wymienić w nim e, kolbę, czyli buffer tube. Zakładamy cały element. Dodatkowo endplate od razu z Q D. E, I będziemy sobie te elementy tutaj zakładali w ten sposób. Teraz tak, żeby to wszystko złożyć do kupy, trzeba pamiętać o kilku drobnych elementach. Pin, który służy do rozkładania, jest blokowany takim małym pinem na sprężynie, a dodatkowo, e, sam buffer tube jest blokowany też pinem na sprężynie w tym wycięciu. I te wszystkie elementy musimy sobie złożyć do kupy. Pin do rozkładania. Patrzymy, żeby to było dobrze ustawione liniowo. Sprężynka. O, siedzi wszystko ładnie, pięknie. Teraz tak, w naszym rozwiązaniu buffer tube end plate wchodzi w ten sposób i zaczynamy sobie go powoli wkręcać. Obserwujemy, czy jesteśmy w stanie zrobić jeszcze jeden obrót. To już będzie chyba ostatni. Wkładamy sprężynkę z pinem blokującym. Trzeba uważać, żeby nam nie wystrzelił. Ok, siedzi. I teraz ostrożnie wprowadzamy tą sprężynę tak, żeby nam docisnęła ten pin. Mamy wszystko zablokowane. Nakrętka, tak zwany castle nut, blokowana. I teraz tak. W rozwiązaniu ten endplate to jest endplate P W S-a wraz z tym buffer tube'em. W tym miejscu bloku-, blokuje się na tym moletowaniu.
Klucz. Dokręcam i wszystko siedzi stabilnie. Nie ma potrzeby e, kołkowania. W układzie A R A endplate i castle nut jest zabijany. Czyli w tym miejscu punktakiem w dwóch miejscach jest punktowany po to, żeby nam się to nie odkręcało. Tutaj tego nie ma, mamy rozwiązanie autorskie P W S A. Do środka wchodzi nam sprężyna i buffer. Dobrze, dalej jedziemy sobie ze spustem. W tym wypadku będzie to Hiperfire. Jakaś taka akurat sztuka się trafiła. Wkładamy sobie język spustowy i wkładamy pin. Tu są wycięcia. Od jednej strony mamy wycięcie, które będzie nam się blokowało na sprężynie. Ok. Mamy język spustowy. Teraz kurek. Dodatkowym elementem, który będzie przyspieszał nam pracę kurka. Sprężyny blokują nam się po jednej i po drugiej stronie fragmentu ze spustem. Ok. Pin tak samo wycięciami z jednej strony. Ok. Piny są równo po jednej i po drugiej stronie. Teraz przyszło nam dołożyć selektor, czy też bezpiecznik. W tym wypadku to będzie Radian Weapons. Rozwiązanie, w którym z jednej strony i z drugiej mamy różnej długości skrzydełka. Dodatkowo ten selektor pozwala jeszcze na rozwiązanie w dwóch kątach. Albo mamy dziewięćdziesiąt stopni, czyli klasyczny układ, albo czterdzieści pięć bądź sześćdziesiąt, już nie pamiętam dokładnie, chyba czterdzieści pięć stopni między zabezpieczeniem i odbezpieczeniem. Zwrócić uwagę, że on, te elementy, o których mówiłem, czterdzieści pięć, czy tam sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt stopni, są blokowane pinem w tym miejscu. Czyli wprowadzamy sobie tą stroną, gdzie jest pin. Mhm. Z drugiej strony nasuwamy tylko i mamy całość założoną. Za chwilę będziemy sobie to blokowali pinem. Natomiast najpierw e, dość upierdliwa rzecz w tych spustach, czyli sprężyna odpowiadająca za siłę uderzenia kurka. W ten sposób. O, poszło całkiem sprawnie.
I teraz sobie to odwracamy. Pin wycięciem w dół. Na to wchodzi nam rękojeść, chwyt wraz z tym pinem i tu już będziemy sobie o, czuli, że on nam pracuje. Całość oczywiście skręcamy śrubą od dołu. Dobra, jeżeli chodzi o chwyt pistoletowy, mamy sprawę załatwioną. Wszystko nam działa. Piny się wysuwają. Buffer działa. Założymy sobie kolbę. Kolba B C M jest bardzo prosta w montażu. Jeżeli chodzi o dół, możemy się jeszcze pokusić o założenie ee, od Magpula Butt Lever. Wiem, że to jest rozwiązanie dość kontrowersyjne. Wielu strzelców jest mocno przeciwnych. Yy, W rozwiązaniach I P S C yy, wydaje się, że nawet niedopuszczalne z punktu widzenia regulaminu. Natomiast yy, ja uwa-, ja używam go głównie do tego, żeby zatrzymywać zamek w tylnym położeniu, a nie żeby zrzucać magazynek, a nie żeby zrzucać zamek przy wymianie magazynka. Sam byłem świadkiem, jak jeden ze strzelców podczas zmiany magazynka, próbując wykorzystać dźwignię do zrzutu zamka, pociągnął jednocześnie tą dźwignię i język spustowy i oddał przypadkowy strzał. Natomiast dla mnie jest to rozwiązanie, które stosuję głównie do zatrzymywania zamka w tylnym położeniu przy administracyjnym załadowaniu broni. Dobra, lower sobie odkładamy, bierzemy się za upper. Tu sprawa jest prosta. Rozłożony, wyczyszczony, inspekcja yy, samej rurki gazowej, inspekcja zamka, pierścienie gazowe wymienione, więc yy, zakładamy sobie szynę. W tym wypadku jest to yy, K-Mod, bo taki był w zestawie, ten, ten, ten karabinek ma już swoje lata. Teraz oczywiście pokusiłbym się o rozwiązanie M-lokowskie, natomiast to nie jest większa różnica. Akcesoria do obu rozwiązań są. Ok, łoże mamy założone, teraz element blokujący całą konstrukcję. Bardzo prosty swoją drogą, czyli dwie śruby wzajemnie się kontrujące. Rozwiązanie polega na tym, że dokręcamy sobie jedną śrubę w taki sposób, żeby druga wychodziła nam i kontrowała, kontrowały się wzajemnie.
Ok. W tym momencie widać, że śruby są zblokowane jedna z drugą. To wszystko siedzi super stabilnie, nie ma żadnych luzów. Czego nam brakuje teraz? To jest dźwignia przeładowania, zamek wraz z suwadłem. Boom. Całość jest zmontowana, działa. Łączymy teraz sobie lower z upperem. Język, język spustowy działa. Bezpiecznik tak samo. Zatrzymanie zamka w tylnym położeniu również. Super. Jedziemy dalej. Czas założyć sobie jakieś urządzenie optoelektroniczne, które jest tutaj niezbędne. W tym wypadku będzie to Aimpoint H dwa. Co do montażu samego Aimpointa są różne wysokości, różne możliwości. Kiedyś pokazywałem, natomiast mamy bardzo fajne rozwiązanie firmy Scalarworks na wysokości jeden dziewięćdziesiąt trzy cala i to będziemy sobie stosowali. Do montażu optyki przyda nam się Loctite, natomiast warto gwint odtłuścić, tak samo jak i śruby. Preparat nam odparuje i teraz możemy położyć Loctite. Z mojego doświadczenia, co już pokazywałem jakiś czas temu, nie należy z nim przesadzać, dajemy naprawdę niewielką ilość. Kolimator z montażem mamy już zmontowane, teraz czas go sobie założyć na naszą szynę na karabinku. I teraz tak, quick tip. W momencie, kiedy zakładamy sobie już w wybranym slocie, tam gdzie będziemy chcieli, ja pamiętam, że w którym miejscu był, w którym miejscu był założony ten kolimator. Przesuwamy go maksymalnie do przodu. Ten luz przód tył jest minimalny, natomiast po to, żeby nie było problemów później podczas pracy, podczas odrzutu tej broni, przesuwamy go sobie maksymalnie do przodu i w tym momencie zaczynamy go skręcać. Rozwiązanie Scalarworks jest tak pomyślane, że tu jest dodatkowy pin, który się blokuje i zapobiega przesuwaniu. W tym momencie mamy złożony już Ok, kolejny element to e, handstop. W tym wypadku Zero Bravo. Minimalistyczny dosłownie. Dla mnie traktuję go jako punkt referencyjny przy składzie. Wolę mieć stałe miejsce, w którym zawsze będę ten karabinek łapał. Czasami jest on dość wygodny, żeby zablokować się jakieś elementy konstrukcyjne, jakąś barykadę, ściankę, cokolwiek. W ten sposób. I teraz nieodzowny element, czyli światło. W tym wypadku to będzie stary Surefire, a tak naprawdę to mamy głowicę Surefira, środek e, bodajże Arisaki na montażu Knighta. Mak- montujemy go maksymalnie blisko przodu. Sprawdzamy, czy wszystko jest osiowo prosto, póki jeszcze nie jest skręcone na maksa. Dobra, jeżeli chodzi o montaż yy, włącznika żelowego, niestety nie mam nic lepszego niż yy, nieśmiertelne trytytki, więc próbujemy to tymczasowo zamontować w ten sposób, a może z czasem znajdę coś lepszego. Jedna z przodu i jedna z tyłu. Sprawdzam, czy jestem w stanie włączyć lewą ręką, w razie potrzeby prawą ręką. Jedyne, czego mi jeszcze brakuje, to sling. W tym wypadku będzie to yy, Blue Force Gear montowany na Q D z przodu oraz na Q D w kolbie z tyłu po przeciwnej stronie. Ok, mamy złożonego A R-a w wersji, można powiedzieć, krótkiej, lekkiej, niskoprofilowej. To, co jest niezbędne, czyli celowanie, światło, zawieszenie do broni, czyli sling. To, nad czym warto by się jeszcze zastanowić, to nad backupowymi przyrządami celowniczymi. Natomiast ze względu na zastosowanie wysokości jeden dziewięćdziesiąt trzy jest to nieco problematyczne. Pokusić się albo o super niskie przyrządy, albo o bardzo wysokie, które wejdą nam w okno e, kolimatora. Tak to wygląda. Jak macie jakieś pytania, e, to walcie śmiało i do zobaczenia na osi.